Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek serii Testujemy. Dzisiaj na naszych ekranach Umigame. Gra wyszła pod koniec listopada, czyli jakiś miesiąc temu. Na tą chwilę na Steamie ma 40 recenzji, w większości są pozytywne, także dobrze to wróży. Koszt gry aktualnie 7 dych na Steamie i gra jest w Early Accessie. Zaraz sprawdzimy, czy warto wydać te 70 zł. Mamy tutaj przytagowane coś takiego jak roguelite, hack and slash oraz kooperacja. Także zaraz też sobie to sprawdzimy. No i opis: walcz, by wydostać się z nawiedzonego bagna w tym kooperacyjnym roguelite. Kontroluj śmiercionośne wieżyczki, ucz się nowych zaklęć i zostaw swoich wrogów w błocie. No i zobaczymy, czy jest to spoko tytuł, na który warto wydać te 7 dych, czy raczej średniaczek i lepiej czekać na jakąś przecenę. Tutaj jest napisane, że lepiej gra się na padzie, w związku z tym podłączyłem pada i jedziemy. Dobra, mamy save 1, wszędzie wyzerowane, także to chyba muszę wybrać. Start game. Tutaj wybieramy naszego bohatera, mamy Olafa, Melee Fightera i Lyrę Archera. No ja tutaj zagram sobie Melaskiem na początku, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i sprawdźmy ten tytuł. Ok, gra, jak widzicie, dosyć prosta, widok z góry. Biegamy sobie po ograniczonej mapie. Tutaj będziemy mieli teraz prawdopodobnie jakiś tutorial. Ja sobie jeszcze sprawdzę. Ok, tym się... Ok, mamy takiego dasha. Jak widzicie, tych daszy mam tutaj dwa. One mają dosyć wysoki znaczy krótki cooldown, więc się szybko wczytuje. Gra też widzę, że jest niesamowicie prosta graficznie. Tutaj mamy jakieś ataki. Spin strike.
Dobra, czyli już widzę, że jeżeli lubicie roguelite'y typu Hades, no to myślę, że tutaj na pewno Wam się spodoba, bo jest bardzo podobnie też oznaczone chociażby to, jak przeciwnicy nas atakują, właśnie takim paskiem. I to jest bardzo, bardzo podobne. Tutaj jakąś żabę znalazłem. Nie wiem, co ta żaba ode mnie tutaj chce, ale coś mi tutaj przyzwała. Jakiś płomyk. Co by to nie było. Może zaraz możemy sobie to sprawdzić. R3. Ok, tutaj nie wiem, jak wejść w jakieś ustawienia postaci. Settings. To nie mamy żadnych ustawień. Zaletą gier tego typu jest to, że są bardzo proste właśnie graficznie. Przez to one no świetnie po prostu też działają, są bardzo dobrze zoptymalizowane. Nie ma tutaj żadnych spadków klatkarza, nic się nie przycina, nic się nie zawiesza. No i też nie trzeba mieć jakiegoś nie wiadomo jak skomplikowanego urządzenia, żeby to odpalić. No a jest to, myślę, dosyć spoko. A, okej. Okej, tutaj nam się pojawiła jakaś dodatkowa mechanika, że możemy sobie przyzwać jakiegoś, powiedzmy, obrońcę, który nam tutaj będzie po prostu pomagał. I właśnie tutaj jakby zasilamy tego obrońcę tym płomyczkiem, który podnieśliśmy wcześniej. On, zobaczcie, atakuje sobie i nam tutaj pomaga.
Choose a Guardian Upgrade, czyli wybieramy tutaj ulepszenie dla naszego Guardiana. Pop Shroom, Critical Chance, Exp Multiplier, Exp Multiplier. No i on sobie już poszedł spać. Nie wiem, jak to mam. Okej. A, okej, czyli tutaj tak samo ponownie jak w Hadesie. Tutaj wybieramy sobie mapę na poziomie takim, że po prostu musimy zdecydować, co chcemy. Tutaj mamy kolejną nagrodę, która da nam jakiś upgrade naszego zdrowia, a tutaj mamy nagrodę, która będzie jakimś zwojem, który nie wiem czym jest, jakimś skillem może nowym. Nie mam pojęcia. Może gdzieś tam można sobie o tym poczytać. Natomiast tutaj też znalazłem, jak wejść w podgląd, co się dzieje z naszą postacią, ale niestety nie ma podglądu, jakie mamy na sobie buffy i debuffy. Przynajmniej tutaj nie wiem, jak to sprawdzić. No dobra, obojętne, nie ma to znaczenia totalnie, gdzie pójdziemy, bo jest to tylko test. O, tutaj mogę sobie aktywować. Zobaczcie, mogę sobie tak jakby idzie odpalać. Nie wiem, czy ten Guardian tutaj jest jakiś mega ważny i kluczowy, jeżeli chodzi o te mapy, czy musimy go koniecznie używać. Primary Attack is Powerful Shockwave. Może być. Ojejku. Dobra, to jednak chyba zbyt OP. Ale zaraz się dowiemy. Dobra, spróbuję teraz nie uruchamiać tego grzybka. Zobaczymy, czy on jest jakiś niesamowicie niezbędny. No teraz jest totalnie przegięte to, bo ja mogę atakować przez ściany w ogóle. Więc mogę tak naprawdę tutaj się skryć i nawalać sobie w tych przeciwników. No jak widzicie, bez tego Guardiana też się da.
Plus jeszcze tutaj jak przeciwnicy wysyłają we mnie jakieś projectile, tak? Jakieś pociski. Ja mogę sobie je niszczyć teraz tym wave'em. Więc nie ma problemu. No i poszło. Bez Guardiana. While spinning during the second attack, gain 20% movement speed. Bleeding. Critical chance. Poproszę. No, znak zapytania. Zawsze to jest ciekawostka. Fajnie się w to gra, powiem szczerze. Bardzo przyjemne. No i też widzę, że sprawia mi to fajną frajdę. Ale biorąc pod uwagę to, ile tego typu tytułów jest już na rynku różnych, ile one mają właśnie mechanik, możliwości. Ja rozumiem, że gdzieś tam ktoś może chcieć troszeczkę wybijać swój produkt na pleckach takich właśnie sukcesów, jak był Hades, czyli stworzyć właśnie podobny tytuł. Nie wiem, co ja tutaj zrobiłem. Ja tu powinienem chyba to wyłączać w ten sposób. Tutaj minus 22 zdrowia, to ja nie mam nawet tyle. Tamtą pewnie jeszcze muszę przekręcić. Jest tu jakieś leczenie? Nie ma. O, brakło mi zdrowia. No i co tu odkryliśmy? Nowego Guardiana. Jakieś kostki. I co się wydarzy wtedy? Wracamy sobie tutaj. Tutaj gadamy z tą sową.
Ok. Make a seagull your friend for a first time, czy coś takiego. I tutaj normalnie... Nie wiem, czemu teraz zabijam te seagulle. Ale okej. Tu jakiś znak zapytania. Mamy nowy objective. Teraz dopiero mogę wyjść. Tu możemy sobie trenować. Tu możemy sobie aktywować guardiany wszystkie w celu chyba sprawdzenia, co one potrafią. A ja teraz nie mogę tego aktywować, nie wiem czemu. No, nie mogę. A czy mogę zmienić postać? Mogę. Okej, mamy teraz tą łuczniczkę. Zobaczymy, co ona tutaj potrafi. Wracamy na bagno. O. Dobra, wybierzmy sobie tego nowego Guardiana. To sobie go przy okazji będziemy mogli stestować. Tak, żebyście sobie zobaczyli też coś innego. <clears throat> Zobaczmy. Teraz ja już też jestem bardziej, powiedzmy, wprawiony, jeżeli chodzi właśnie o ten tytuł. Łatwiej mi się walczy. Secondary attack triggers. Ok. No to może być spoko. Nie, tu już nie wchodzę. Już ostatnio tu wszedłem i mnie zabiło. Więc mam to w nosie. Już to przetestowaliśmy. Okay. Dobra, chciałbym zebrać wszystkich przeciwników w jednym miejscu.
No ja nie jestem w takie gry przyzwyczajony do walki właśnie postacią dystansową, łucznikiem. A tutaj całkiem łatwo się to robi. Perfect shot, critical chance, every third 10 attack speed, primary attack damage. Poproszę. Tu mam jakąś muszelkę, nie wiem, co to jest, ale chyba jakaś waluta. Więc tutaj jest, że dostaniemy więcej muszelek w zamian za coś. No i pięknie. I co ja tu zrobiłem? 70 muszelek dostałem za to, że tu troszkę było ciężej, ale nie było jakoś tragicznie. O, tu jakiś prezent. No dobra. Gra się przyjemnie.
Bleed, crit i attack damage oczywiście. Gra się bardzo przyjemnie. Chciałbym tutaj dotrzeć do jakiegoś takiego, nie wiem, bossa. Powiedzmy. Nie wiem, jak długo tutaj trzeba zmagać się z przeciwnikami, żeby jakiegoś bossa uraczyć. No, może coś będzie. To, co jest troszeczkę wkurzające w graniu tą łuczniczką, to to, że mamy ten auto-aim, czy jak to się tam nazywa. I on jest trochę irytujący, bo ja bym sobie chciał czasami strzelić tam, gdzie ja mam ochotę. O, odblokowałem nowego bohatera. Ja bym sobie chciał właśnie strzelić tam, gdzie ja chcę, a nie tam, gdzie mi automat naprowadził. Więc to mnie troszeczkę wkurza. Dobra. Upgrade kolejny naszego Guardiana. Magical Wave. Guardian has 20 to cause explosion. Ok. Można się tu podleczyć za pieniążki. Ja mam wciul tych pieniążków, więc się uleczyłem na fulla. I robi się to tuż przed boss fightem. Także zobaczymy sobie walkę z bossem. To, na czym mi zależało. Okej.
<gasps> O kurde, na strzał mnie to zabiło. <clears throat> Więc na bossach trzeba naprawdę patrzeć pod nogi, bo można się zdziwić. No i odkryliśmy nową postać. Kurde, no powiem wam, że no ja nie będę tutaj dalej grał na tym teście, ale osobiście myślę, że będę sobie w to pogrywał, bo jest to bardzo przyjemny tytuł, właśnie taki jak lubię. Jest dynamika, jest gdzieś tam prostota, ale są też jakieś właśnie fajne takie mechaniki, jest ta roguelite'owość, którą ja też bardzo sobie cenię. I chyba wydaje mi się, że właśnie jest też ta losowość map, więc w sumie nie wiemy, co tam nas czeka, gdzie nas powiedzmy gra po prostu dalej poprowadzi. Także dla mnie mega plusik. Za pełną cenę 70 zł? Chyba nie. Za 4 dychy myślę, że bym kupił. Fajne jest w tych tytułach to, że można w nie grać i 10, i 100, i 1000 godzin i dalej się przy tym fajnie bawić. Więc jakby tutaj w przeliczeniu godzina za złotówkę, no to jakby powiedzmy te 40 zł na 40 godzin, to myślę, że spokojnie, a w ten tytuł można i pewnie zrobić 100 godzin bez żadnego problemu, więc myślę, że takie 4 do 5 dych by było spoko. 70 chyba by mi było trochę szkoda, szczególnie, że za tyle na pewnym etapie już można było sobie kupić właśnie chociażby jakiegoś Hadesa, czy coś takiego powiedzmy bardziej znanego, bardziej popularnego, bardziej dopracowanego, no i to po prostu z dużo wyższym budżetem, tak? Tutaj widać, że ta gra jest taka bardzo, bardzo prosta, ale nie musi to być jakaś koniecznie wada. Tyle ode mnie, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja ten tytuł oceniam pozytywnie, także dla mnie spoko. Myślę, że więcej będę mógł się wypowiedzieć, jak pogram nieco dłużej. Po 20 minutach stwierdzam, że jest ok. Nie ma się czego czepiać. Jak ktoś lubi takie roguelite'y, to jak najbardziej. Także tyle ode mnie. Wbijajcie na kolejne filmy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam i do następnego.